Dzień dobry, Magdalena Marszałek, zapraszam na informacje Telewizji Gorzów. Dzisiaj w serwisie powiemy m.in. o kontrowersyjnym mini-rondzie na osiedlu Piaski,
Będziemy się starali to rondo poprawiać, starali się powodować, żeby ono było bardziej widoczne.
ubieraniu choinek przez dzieci z przedszkoli
Te choinki są ubierane w konkretnym celu.
oraz o śpiewaniu kolendy po gorzowsku.
Okazało się, że śpiewamy po raz 10.
Mini-rondo, które pojawiło się na skrzyżowaniu ulic Kazimierza Wielkiego i ulicy Czarnieckiego, wywołuje skrajne emocje. Wiele osób podkreśla, że budowa mini-ronda w tym miejscu to absurd. Natomiast miasto tłumaczy, że sami mieszkańcy osiedla Piaski chcieli takiego rozwiązania w tym miejscu.
Boję się, że tutaj w tym przypadku potwierdza się teoria, że gdzie dwóch Polaków, tam trzy opinie. Dlatego, że to rondo zostało zbudowane na wniosek mieszkańców. To ich liczne postulaty związane z bezpieczeństwem, z tym, że przez to skrzyżowanie kierowcy poruszają się zbyt szybko, że przechodzące przez przejścia dla pieszych dzieci i osoby starsze czują się niebezpiecznie, spowodowało, że to rondo tam właśnie powstało. A dzisiaj okazuje się, że jest inna grupa mieszkańców, którym to rondo w tej chwili przeszkadza.
Póki go nie było, można prosto było przejechać, nikomu to nie wadziło. A w tej chwili trzeba robić o takie numery, które są no, kolizyjne, krótko mówiąc.
Zjawisko jakieś architektoniczne, drogowe, które chyba ktoś nie przemyślał do końca całkowicie, tak? Nie wiem, czy to by z tytułu inżyniera projektował to, czy po prostu osoba z przypadku.
Nie jest to sytuacja wyjątkowa, ponieważ w Gorzowie mamy do czynienia już z takimi rondami. One znajdują się przy galeriach handlowych. Jedno takie rondo, które jest przy galerii Manhattan, z nim na początku był bardzo podobny kłopot, to znaczy kierowcy jeździli na pamięć i dochodziło do bardzo licznych kolizji. Dzisiaj one tak naprawdę się skończyły. Widzimy w tej chwili, że kierowcy jeszcze chwilowo jeżdżą na pamięć, nie patrzą na znaki drogowe, które tam się znajdują. I z tego powodu dochodzi do różnego rodzaju takich przykrych sytuacji. To rondo, które tam zostało zaprojektowane, ono może być tylko takie, jakie jest, dlatego że warunki, które tam istnieją, nie pozwala na jego powiększenie. Natomiast kierowcy samochodów ciężarowych, którzy przejeżdżają przez to rondo, osoby, które tam dostarczają towar do pobliskich sklepów, mogą przez środek ronda przejeżdżać, oczywiście zachowując środki ostrożności.
Nie ma Bożego Narodzenia bez świątecznych ozdób i dekoracji. Tradycyjnie, jak co roku, dzieci z miejskich przedszkoli wzięły udział we wspólnym zdobieniu bożonarodzeniowych drzewek, które później trafią do pogotowia opiekuńczego, domu dziecka, hospicjum czy policyjnej izby dziecka. Wszystko po to, aby przynieść radość ich wychowankom i opiekunom.
Zostaliśmy zaproszeni na akcję Dzieci Dzieciom. Nasze przedszkolaki bardzo lubią pomagać, więc ochoczo przystąpiły do działań, żeby przyjść, ozdobić choinkę i żeby to mogło inne dzieci cieszyć. Uczymy ich empatii, uczymy ich takich rozpoznawania emocji, pomocy, takie rozwijanie przede wszystkim funkcjonowania społecznego i pomocy innym.
Co roku faktycznie zapraszamy najmłodszych mieszkańców Gorzowa, żeby 6 lub tak jak drugi rok z rzędu już 5 grudnia ubierały wspólnie choinki, ale zawsze to jest jakiś cel. Albo fajna rywalizacja, jak było w ubiegłym roku, to był konkurs na najładniej ozdobioną choinkę przełożoną na arkusz papieru, albo tak jak w tym roku to jest ubieranie choinek żywych podarowanych nam przez Gorzowski Rynek Hurtowy, ale te choinki są ubierane w konkretnym celu. One ubrane dziś, jutro, czyli 6 grudnia w Mikołajki, trafią do takich dzieci, które przebywają w placówkach opiekuńczych, które nie mają tyle szczęścia i te święta nie wyglądają tak, jak powinny wyglądać.
Nasza choinka wygląda tak pięknie.
I co ma na sobie?
Właśnie renifery, łańcuszek, bombki, kokardki i co z patyczków robiliśmy, też guziki są.
Młodzi gorzowianie biorą sprawy w swoje ręce, będą działać w Młodzieżowej Radzie Miasta. Ta funkcjonowała w Gorzowie do 2013 roku. O jej przywrócenie zabiegali sami uczniowie. W końcu się udało. W Młodzieżowej Radzie zasiada 35 osób. Za nimi już pierwsza uroczysta sesja i ślubowanie.
Powraca Młodzieżowa Rada Miasta po latach. Wreszcie młodzież będzie miała swoją reprezentację. Bardzo się cieszę, bo młodzi ludzie będą mieli w końcu swoją reprezentację, będą mogli też dowiedzieć się o ważnych sprawach miasta, ale też mam nadzieję, że i w wielu kwestiach będą mogli o tych sprawach miasta stanowić.
Moja pani od WOS-u, znając mnie jako osobę, która bardzo angażuje się w życie i szkoły, jak i jest czuła na sprawy społeczne, zaproponowała mi, bym wystartował w wyborach do Młodzieżowej Rady Miasta. I jakoś tak się wszystko potoczyło, że zostałem wybrany tego radnego i bardzo się w to zaangażowałem, bo czuję, że to jest coś, co bardzo lubię robić i w tym się mogę spełniać jako ja i mogę działać dla całego miasta Gorzowa, bo przede wszystkim o to chodzi, by robić coś dla innych.
Chcę działać na rzecz mojej szkoły, tak? Jakieś tam różne akcje, no i też akcje charytatywne, działania społeczne i wszelakie inne, jakie nawet pomysły jakichś kolegów. Zawsze będę ich wspierał i zawsze będę aktywnie działał na rzecz Młodzieżowej Rady Miasta i naszego miasta Gorzowa.
Jestem tutaj przede wszystkim z wyboru moich koleżanek i kolegów. To właśnie dzięki nim zawdzięczam moją tutaj już od dnia dzisiejszego posługę na rzecz całego naszego miasta i naszej młodzieży.
Mam nadzieję, że się dobrze spiszę w tej roli i że nie zawiodę moich wyborców.
Bardzo chciałbym, żeby ten głos był słyszalny. Będziemy starali się go maksymalnie wdrażać. Mam nadzieję, że to jest też ważna rzecz, że ci młodzi ludzie będą mogli zobaczyć, jak mechanizmy samorządowe funkcjonują, jak miasto funkcjonuje, jakie są zależności i jak podejmować decyzje w mieście.
Kolejny inspirujący wieczór biznesowy za nami. Przedsiębiorcy z Gorzowa i podgorzowskich gmin spotkali się w siedzibie PGE Energia Ciepła, aby wymienić się doświadczeniami i nawiązać nowe znajomości potrzebne w biznesie. To ostatnie spotkanie w tym roku, ale na pewno nie ostatnie w ramach projektu wspólnej promocji gospodarczej Gorzowa oraz sąsiednich gmin.
Inspirujące wieczory biznesowe to nowa formuła spotkań z przedsiębiorcami, w ramach której wymieniamy się doświadczeniami. Poszukujemy rozwiązań różnych problemów, dzielimy się tym, co możemy odnośnie tego, co możemy zrobić dla przedsiębiorców, dla dużych, dla małych, dla średnich. Każdy ma inne potrzeby, staramy się je zidentyfikować. Chcemy zadbać o lokalnych przedsiębiorców. To dotyczy nie tylko Gorzowa, ale przedsiębiorców z całego miejskiego obszaru funkcjonalnego, a więc również i Kłodawy, Deszczna, Santoka czy Bogdańca.
Te wieczory mają doprowadzić do sytuacji, że ta współpraca przeniesie się również poza to spotkanie. Także taki cel wymierny to nawiązanie i zbliżenie do siebie środowiska biznesowego z miejskiego obszaru funkcjonalnego. Formuła jest luźna, nie narzuca żadnych ograniczeń, nie ma tych biznesowych reguł, które normalnie w tym świecie dziennego biznesu, właśnie to jest też fakt, że spotykamy się wieczorem po pracy, więc przedsiębiorcy czują się troszeczkę swobodniej, mogą trochę inaczej ze sobą rozmawiać, a wiadomo jest, że w biznesie w kuluarach załatwia się sporo fajnych przedsięwzięć, właśnie często wspólnych.
To ciekawe wydarzenia integrujące lokalną przedsiębiorczość. Jestem już po raz kolejny na tego typu spotkaniach. Można zasięgnąć wiedzy z zakresu prowadzenia działalności gospodarczej, rozwoju biznesu, funkcjonowania na lokalnym rynku, no a także nawiązać wiele kontaktów z lokalnymi biznesmenami. Formuła przygotowana przez Biuro Obsługi Inwestora jest bardzo ciekawa, nieszablonowa i myślę, że to tylko z pożytkiem dla przedsiębiorców biorących udział w spotkaniach. Także uważam, że warto, żeby tego typu spotkania były kontynuowane.
Każdy może zgłosić się na inspirujący wieczór biznesowy. Oczywiście liczba miejsc jest ograniczona, decyduje najczęściej kolejność zgłoszeń, stąd, ale zapraszamy zawsze wszystkich z uwagi na to, że cieszą się one bardzo dużą popularnością. W tym roku to już ostatni wieczór biznesowy w szczególnym miejscu, w ciepłej atmosferze, troszkę przedświątecznej, w związku z tym jesteśmy w elektrociepłowni.
Radni, biznesmeni, ludzie kultury i sportu spotkali się wczoraj w jazz klubie pod Filarami, by nagrać kolendę dla Gorzowa. To wieloletnia tradycja, która tym razem miała swój mały jubileusz. Wspólne śpiewanie świątecznej piosenki odbyło się już po raz 10. Przez cały ten czas przedsięwzięciu przyświeca jedna myśl – łączyć środowiska w ciepłej atmosferze zbliżających się świąt.
Tak sobie dobrze policzyliśmy i okazało się, że śpiewamy po raz 10. Tak naprawdę w 2009 roku, kiedy zaczynaliśmy, kiedy ten pomysł się urodził, nie myśleliśmy, że to stanie się taką małą gorzowską tradycją. Na szczęście. Bardzo wielu gorzowian chce z nami śpiewać i to, co nam się udaje rokrocznie, to jest takie spotkanie między podziałami. Czyli to pojawiają się ludzie, którzy zajmują się bardzo różnymi rzeczami. Od polityków przez przedsiębiorców, muzyków, artystów, takich naszych przyjaciół, którzy z nami chcą śpiewać, ale to, co jest też najważniejsze, to jest to, że ta kolenda jest w naszych domach, w Gorzowie, podczas Świąt Bożego Narodzenia, dzięki uprzejmości telewizji oczywiście, ale także przez internet. I bardzo, bardzo jesteśmy wdzięczni Państwu za to bycie razem.
Jak ten czas szybko leci, chciałoby się powiedzieć, po raz 10. Ludzie kultury, polityki, sportu, znani, a nawet takie osoby jak ja, śpiewamy co roku kolendę. I co najfajniejsze, wygląda to bardzo fajnie. Mam nadzieję, że zaraz zobaczysz. Świetnie się bawimy i ten efekt końcowy potem jest kapitalny. Także ja jestem mega podjarany teraz, bo za chwilę ten świetny moment, kiedy zaczniemy.
Święta to taki moment, kiedy wszyscy jesteśmy razem, niezależnie czy z prawej, czy z lewej strony politycznej sceny, czy ze sportu, czy z kultury, śpiewamy razem. I dzisiaj właśnie po raz 10. śpiewamy tą naszą gorzowską kolendę. Myślę, że fajną, ciekawą i taką, która rozgrzewa serca gorzowian.
Święta za pasem, no fajny moment na to, żeby się spotkać. Pierwszy raz uczestniczę oczywiście w tym spotkaniu śpiewanym. Wydaje mi się, że to jest coś takie nawet ambicjonalnie, żeby się sprawdzić. No, wszyscy się radują. Myślę, że to jest fajny moment, żeby uczestniczyć, zintegrować się i spędzić miło czas.
Gorzów rozbłyśnie na Mikołajki. Trwa montaż ozdób świątecznych na terenie miasta. Po raz kolejny najbardziej będzie błyszczeć kwadrat. Tutaj stanie ogromna 10-metrowa choinka ozdobiona kokardami, wstęgami oraz światłami LED. Całości dopełni bombka 3D z przejściem i ławeczką wewnątrz oraz duży but z prezentami. Oprócz tego ozdoby pojawią się również na moście staromiejskim, ulicy Chrobrego, gorzowskich bulwarach czy na rondzie turbinowym. Z kolei na Starym Rynku została ustawiona żywa choinka. Wszystkie iluminacje zostaną włączone już jutro. Dziękuję za uwagę. Na kolejne wydanie informacji Telewizji Gorzów zapraszam jutro o godzinie 17:30. Do zobaczenia.